Kiedy wjeżdżam na te bity, świat się mierzy ze strachem, bo gdy wymawiam te słowa, to jakbym odpalił armaty. Zaciskam hejterom stryczek na szyi, leję na klatę.
Leję na klatę.
Znienawidzony przez nich zgarniam mocy, po dwie garści forma.
Wow!
Od poniedziałku do niedzieli ze mną jest przy starcie. Możesz mówić do mnie, prokreuję style unikalne. Siedzę w waszych głowach, to znak chyba od Boga.
Unikalne.
BASHER, Salut Records daje wam tu świeży towar.
Proforma.